Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kluczowe Pytania. Skupiamy się na pytaniach, które Jezus zadaje różnym osobom w różnym kontekście i próbujemy w tym pytaniu znaleźć też swoje życie. Dzisiaj przenosimy się do historii i wydarzenia, jakim jest cud w Kanie Galilejskiej. Kana Galilejska, pierwsze publiczne działanie Jezusa, pierwszy cud jest jakby tłem wydarzenia wobec innego wydarzenia. W tej sytuacji w rozmowie pomiędzy Jezusem a Maryją pada pytanie do niej, czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Trochę to pytanie brzmi tak po ludzku, trochę oschle, ale wydaje mi się, że kiedy zrozumiemy głębiej kontekst tego pytania, co ono dosłownie oznacza, to zrozumiemy, że Jan nie używa imienia Maryi i często posługuje się też tym zwrotem niewiasto i tutaj czuć pewne odniesienie do wydarzenia na końcu historii, kiedy Jezus wisi na krzyżu i Maryja stoi pod krzyżem. Jest pewien mały detal w tej całej historii, który pomaga mi pytanie Jezusa zrozumieć w innym kontekście. Czy to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Otóż zwróćmy uwagę, że w czasie wesela osobą odpowiedzialną za wino jest oblubieniec, a więc pan młody. Stąd dlaczego Maryja przychodzi do Jezusa? Dlaczego w nim widzi oblubieńca? Wydaje się to pytanie być troszkę takim przewrotnym, prowokującym pytaniem. Jakby Maryja chciała przez to swoje działanie sprowokować Jezusa do działania, do tego, żeby rozpoczął swoją misję. Stąd to pytanie może brzmieć, czy to ja jestem oblubieńcem, czy ja mam pokazać, że jestem oblubieńcem, czy to już jest czas, czy ja już mam rozpocząć swoją działalność? Sami czujecie, że to pytanie jakby nabiera zupełnie innego znaczenia i innej dynamiki. Do czego to pytanie prowadzi nas dzisiaj? Wydaje mi się, że pierwszą rzeczą, nad którą powinniśmy się zastanowić, każdy z nas, to czy znamy swoją rolę. Czy wiemy, do czego zostaliśmy stworzeni, jakie jest znaczenie naszego życia i czy staramy się rzeczywiście tą swoją rolę w planie Pana Boga wypełnić? Pan Bóg stwarza człowieka, by go błogosławić, by uczynić go szczęśliwym, a więc to wszystko, co realizujemy w naszej codzienności, powinno mieć właśnie taki kierunek, a więc moją rolą jest być szczęśliwym. To, co czynię, realizuję osobiście, wspólnotowo i tak dalej, powinno prowadzić mnie do szczęścia. Każdy z nas swoją codzienność, swoje zadania może traktować w różny sposób. Możesz oczywiście potraktować to bardzo pięknie i głęboko, mówiąc o swoim życiu, o realizacji różnych zadań jako o powołaniu. Ale jest też druga strona jakby medalu, którą możemy też realizować niestety, a mianowicie myśleć o swoim życiu, o swojej codzienności jako o zadaniu do odhaczenia, do realizacji, które muszę po prostu zwyczajnie zaliczyć. Jeśli zdajemy sobie sprawę, jaka jest moja rola w mojej codzienności, jaka jest moja rola w konkretnych zadaniach, sytuacjach, które tworzą moją codzienność, to myślę, że jednocześnie odkrywam właśnie, jakie powinno być moje zaangażowanie. Czy powinienem to traktować tylko i wyłącznie jako zadanie do realizacji, czy powinienem odkrywać to zadanie jako Moją drogę, jako moje powołanie. Pytanie o rolę to jest też pytanie właśnie o zaangażowanie, a więc jeśli zdaję sobie sprawę z mojej wyjątkowej, niepowtarzalnej roli w jakiejś sytuacji, to myślę, że odkrywamy jednocześnie, że powinno nam towarzyszyć głębsze zaangażowanie. I tutaj pojawia się kolejne pytanie, czy właśnie moja sprawa, czyli czy jest we mnie jakieś zaangażowanie, czy są we mnie jakieś uczucia, emocje, które potwierdzają to, że ja się faktycznie w coś angażuję, że coś jest dla mnie ważne, czy w tych zadaniach, które towarzyszą mi każdego dnia, jestem całym sobą, a więc angażuję swoje serce, swoje myśli, skupiam się rzeczywiście na tym zadaniu, by wypełnić je najlepiej jak potrafię. Jezus doskonale wie, że moment rozpoczęcia publicznej działalności, pierwszy cud, poniekąd jakby zdradzi, kim On jest, jaką On rolę przyjmuje, że jest Mesjaszem. I wiemy doskonale, że ta droga nieubłaganie prowadzi do jednego momentu, prowadzi do męki, prowadzi do śmierci. A więc rozpoczęcie, uznanie swojej roli, uznanie też swojego zaangażowania w wypełnianie tej roli jest przyjęciem świadomie celu, do którego to ma wszystko prowadzić. Chrystus, dokonując pierwszego cudu w Kanie Galilejskiej, przyjmuje tą drogę, przyjmuje swoją rolę, że ma być Mesjaszem, ma zbawić ludzi. Jeśli określisz swoją rolę w konkretnym zadaniu, jeśli określisz też swoje zaangażowanie, które ma ci towarzyszyć w realizacji jakiegoś zadania, to musi się też pojawić konkretna zgoda z twojej strony na to, że przyjmiesz to wszystko, co się wiąże z realizacją tego zadania, wszystkie owoce i wszystkie konsekwencje. Być może toczące się jakieś wydarzenia wokół ciebie, które dotyczą twojej rodziny, twojej pracy, twoich bliskich, przyjaciół, znajomych, mogą wywołać w tobie właśnie to pytanie, czy to moja sprawa? Jako wytłumaczenie, wyjaśnienie, że ty nie chcesz się w to angażować, bo jest ci to obce, jest ci to obojętne. To samo pytanie postawione troszkę w inny sposób może sprawić, że odkryjesz, że to jest twoja sprawa, a więc to, co się dzieje z twoimi bliskimi, to, co się dzieje w pracy, to, co się dzieje wokół ciebie, to jest twoja sprawa i powinieneś się w to zaangażować i przestać być obojętnym. Kolejne pytanie, które zadaje Jezus, jest pytaniem, które myślę, że bardzo konkretnie prowokuje nas do tego, abyśmy się zastanowili, jaką rolę pełnimy w swoim życiu, jaką rolę pełnimy w konkretnych zadaniach, które towarzyszą w naszej codzienności i w jaki sposób tą rolę realizujemy, a więc jakie jest twoje zaangażowanie. Czy jesteś w stanie zgodzić się na swoje życie, przyjąć swoją właściwą rolę i swoje właściwe zaangażowanie? Niech tydzień, to wszystko, co się będzie w nim działo, wszystkie wydarzenia, sytuacje, spotkania z różnymi osobami pozwolą Ci odkryć Twoją wyjątkową rolę, do której stworzył Cię Pan Bóg.